Szelągowska przerwała milczenie po śmierci Mindaka. Druzgocące słowa, gwiazdy komentują? Śmierć Macieja Mindaka wyraźnie poruszyła wiele osób, nie tylko jego fanów, którzy z zaangażowaniem śledzili materiały publikowane w sieci przez 38-latka, ale również znane osobistości. Cenionego eksperta w poruszających słowach pożegnała m.in. Dorota Szelągowska. Jej słowa chwytają za serce. Maciej Mindak nie żyje. Maciej Mindak uchodził za cenionego eksperta związanego z nieruchomościami oraz popularną osobowość telewizyjną oraz internetową i od lat cieszył się wyraźnym zainteresowaniem widzów. 38-latka można było zobaczyć w m.in. House Hunter, Poszukiwacze Domów, Mieszkaniu na miarę, czy Misji Mieszkanie, popularnym kanale na YouTube. W programach, w których brał udział Maciej Mindak, chętnie opowiadał o nieruchomościach oraz swojej pracy, która stała się dla niego również pasją. Ponadto prężnie działał w mediach społecznościowych i to właśnie tam pojawiły się druzgocące informacje związane ze śmiercią 38-latka. Z ogromnym smutkiem informujemy, że odszedł nagle Maciej Mindak, ukochany syn, brat, tata, przyjaciel, wulkan pozytywnej energii, człowiek o wielkim sercu i umyśle. Pozostawił po sobie nieopisaną pustkę i tęsknotę. Pożegnanie i pogrzeb Macieja odbędą się 8 sierpnia 2025 o godzinie 14:30 na cmentarzu komunalnym południowym. Adres: Antoninów 40, sala ceremonialna, przekazano. Na tę chwilę nieznana jest oficjalna przyczyna śmierci Macieja Mindaka, lecz jak wynika z nieoficjalnych informacji podawanych przez Fakt, 38-latek w nocy z 22 na 23 lipca brał udział w wypadku drogowym. Jak podaje dziennik, ekspert do spraw nieruchomości miał wówczas podróżować motocyklem i nie ustąpił pierwszeństwa innemu pojazdowi, co skutkowało wypadkiem. Maciej Mindak miał trafić do szpitala z bardzo poważnymi obrażeniami, lecz pomimo działań specjalistów, jego życia nie udało się uratować. Internauci żegnają Macieja Mindaka.
Pod postem, który został opublikowany na Facebooku i w którym przekazano druzgocące informacje związane ze śmiercią Macieja Mindaka, pojawiło się wiele komentarzy od wyraźnie zasmuconych i rozgoryczonych internautów. Ci ogromnie ubolewali nad odejściem 38-latka, jednocześnie wspominając chwile, w których z zaintrygowaniem słuchali jego słów, płynących wprost ze szklanych odbiorników. Jeszcze niedawno rozmawialiśmy i się śmialiśmy, bracie. Kondolencje dla rodziny i podziękowania za wychowanie na tak dobrego człowieka, który dawał tyle dobrego na tej ziemi. To jest niemożliwe? Bardzo lubiłam oglądać pana Macieja. Profesjonalista z sercem do tego, co robi, życzliwością dla ludzi, poczuciem humoru i nienaganną prezencją. Najlepszy. Ogromny smutek i żal. Kondolencje dla rodziny. Niemożliwe, brak słów. Wyrazy współczucia dla rodziny. Uwielbiałam poczucie humoru pana Macieja i bardzo lubiłam jego programy. Co za ogromna strata. Matko, nie wierzę. Uwielbiałam go i jego programy, straszna pustka teraz będzie bez niego, cudowny człowiek, zawsze mnie rozbawił, a na jego House Hunters czekałam z niecierpliwością, serducho pękło, wyrazy głębokiego współczucia dla całej rodziny. Straszna wiadomość, wyrazy współczucia dla najbliższych. Będzie nam wszystkim bardzo brakować Maćka, jego energii, poczucia humoru i tego wspaniałego podejścia do świata. Wielka strata, czytamy. Dorota Szelągowska żegna Macieja Mindaka. Informacja o śmierci Macieja Mindaka pojawiła się również na jego profilu znajdującym się na Instagramie. Tam także znalazło się wiele chwytających za serce komentarzy od osób, które wyraźnie zasmucone są śmiercią 38-latka. Wśród nich pojawił się krótki wpis zamieszczony przez Krzysztofa Mirucia. Brak słów. Gigantyczny smutek. Spoczywaj w spokoju, napisał. Swojego smutku nie kryła także Dorota Szelągowska. Pod czarno-białą fotografią z wizerunkiem 38-latka złożyła na ręce najbliższych Macieja Mindaka najszczersze kondolencje, okraszając je emotikonką ukazującą złamane serce. Maciuś. Ogromne wyrazy współczucia dla rodziny i najbliższych, napisała.